Cześć! Ja mam na imię Tomek, jestem lekarzem, na tym kanale opowiadam Wam o różnych rzeczach związanych z psychiatrią i dzisiaj chciałbym opowiedzieć nieco więcej o objawach depresji. Teoretycznie, jak i nawet praktycznie, depresja jest stosunkowo powszechnie znanym zaburzeniem psychicznym, co wynika zarówno z tego, że jest jednym z najczęściej występujących problemów z kręgu zainteresowania psychiatrii, jak i z tego, że może się ona rozwinąć u osoby mającej dowolną liczbę lat. Pojawia się ona u dzieci, u młodych, aktywnych zawodowo dorosłych, jak i u seniorów. Mimo tego, że o depresji mówi się dużo, w końcu są prowadzone na jej temat różne kampanie informacyjne, ten wątek, to zagadnienie pojawia się chociażby w różnych popularnych serialach i tak dzieje się tak, że nauczyciele nie zauważają depresji u swoich uczniów, członkowie rodziny nie widzą przejawów depresji u seniora. I z czego to wynika? To wynikać może z tego, że tak naprawdę depresja niejedno ma imię i przebiegać może bardzo różnorodnie. Najbardziej znane są takie typowe objawy depresji. Co mam na myśli mówiąc typowe? Przede wszystkim takie jak obniżenie nastroju, brak motywacji do działania, czasami spowolnienie psychoruchowe, anhedonię, czyli niemożność odczuwania szczęścia, utratę wcześniejszych zainteresowań, poczucie takiego jakby nadchodzącego końca świata, poczucie całkowitej bezradności, wrażenie, że jest się osobą pozbawioną całkowicie jakiejkolwiek wartości. To są takie podstawowe objawy zaburzeń depresyjnych. Możliwe są jeszcze oczywiście inne dolegliwości. Zdarza się, że niektórzy pacjenci zmagają się z zaburzeniami snu czy z różnymi trudnościami dotyczącymi spożywania posiłków. I tutaj nie sposób jednoznacznie powiedzieć, jakiego to rodzaju problemy mogą być. Niektórzy cierpią na bezsenność, mają problemy z zasypianiem, często pojawiają się u nich koszmary. Inne z kolei osoby mają problemy całkowicie odwrotne i u których też wynikać mogą one właśnie z zaburzeń depresyjnych. Mam tutaj na myśli takie problemy, jak na przykład nadmierną senność i to zarówno w ciągu dnia, jak i popołudniami. Może to być występowanie takiego poczucia znużenia, zmęczenia, pomimo tego, że pacjent przesypia ogromną ilość czasu, nawet większość doby. I tak samo bywa z jedzeniem. U niektórych osób depresja objawia się nadmiernym apetytem i na przykład objadaniem się, zjadaniem bardzo dużej ilości niezdrowych przekąsek, jakiejś dużej ilości słodyczy. Natomiast u innych pacjentów ta depresja może objawiać się całkowicie odwrotnie i może ona być związana z niechęcią do przyjmowania posiłków, ze spadkiem apetytu i ze skutkiem tego typu problemów, czyli ze spadkiem masy ciała.
To są jednak takie najbardziej powszechne objawy depresji, a może być ich zdecydowanie więcej. U niektórych osób rozwija się tak zwana depresja maskowana i tą maską depresji mogą być problemy, których nikt z depresją by nie powiązał. Zdarza się bowiem tak, że pacjent z depresją przede wszystkim skarży się na jakieś dolegliwości bólowe. To mogą być bóle brzucha, bóle stawów, bóle krzyża, bóle głowy. I tak naprawdę ten pacjent, ta osoba może mieć wykonywane całe multum badań, cały panel różnych, nie wiem, USG, RTG, rezonanse, badania krwi i w wynikach tych badań może nic nie wychodzić, a jednocześnie ten ból może się u niej pojawiać. Co w takich sytuacjach należy zrobić? To bywa bardzo ciężkie do zaakceptowania przez tą osobę, ale warto czasami udać się do psychiatry, ponieważ może się okazać, że problem tkwi w głowie i tak naprawdę trzeba zastosować całkowicie inne leczenie niż mogłoby się wydawać. Tak jak o depresji u dzieci mówi się stosunkowo dużo, o depresji u dorosłych mówi się dość dużo, tak mam wrażenie, że nieco pomijanym tematem jest depresja u seniorów. Depresja u pacjentów w wieku podeszłym jak najbardziej może występować i tutaj problematyczne bywa to, że ona bardzo często nie jest po prostu rozpoznawana. Czasami różne trudności, które pojawiają się właśnie w przebiegu depresji, które są związane z depresją, bywają uznawane za takie przejawy normalnego starzenia się. Tutaj mam na myśli, że w przebiegu depresji u osób w wieku starszym może dochodzić do takich problemów, jak na przykład do odizolowywania się od innych ludzi, do zmniejszonej aktywności. Czasami starsze osoby z depresją unikają kontaktów nawet z członkami swojej najbliższej rodziny, mają wrażenie, że i tak niedługo umrą. I tak jak oczywiście bywają osoby starsze, które tak po prostu mówią i to już wszyscy o tym wiedzą, że one od lat 30 mówią, że za chwilę umrą, tak absolutnie nie można tego bagatelizować, szczególnie w takiej sytuacji, gdy jest to jakieś nowe zjawisko, gdy tego typu deklaracje wypowiadane są przez seniora, który wcześniej był aktywny, spotykał się chętnie z wnukami, miał jakieś swoje pasje, zainteresowania. Jeżeli to jest jakieś nowe, coś, czego wcześniej nie było, absolutnie należy się tym zainteresować. Objawy depresji to nie tylko te rzeczy, o których powiedziałem i tutaj jeszcze może powiem, że depresję można rozpoznawać stosunkowo szybko, bo tutaj wystarczy stwierdzić występowanie jej objawów przez 2 tygodnie i już tak naprawdę można rozpoznawać epizod depresyjny. I to jest podstawa, aczkolwiek depresja to jeszcze wiele innych całkowicie odmiennych dolegliwości. Różne bywają podtypy depresji i jednym z jej podtypów jest depresja psychotyczna, czyli depresja z objawami psychotycznymi.
To czasami bywa bardzo przerażające, szczególnie dla rodzin dzieci, u których jest rozpoznawana depresja z objawami psychotycznymi, aczkolwiek to absolutnie nie jest to samo co schizofrenia, bo jak dziecko mówi, że słyszy głosy, widzi jakieś postacie, no to wtedy rodzice zazwyczaj myślą, ola Boga, to jest na pewno właśnie jakaś schizofrenia. Zdecydowanie nie, to może być to, ale może być też coś innego i tym czymś innym może być właśnie depresja psychotyczna. W przebiegu depresji psychotycznej pacjenci mogą właśnie mieć wszystkie objawy depresyjne, o których mówiłem, ale i mogą właśnie na przykład słyszeć różne głosy. Tymi głosami mogą być głosy oskarżające ich, jakieś głosy, które nakazują im zrobić sobie jakąś krzywdę, dokonać samookaleczeń, albo nawet i głosy namawiające do popełnienia samobójstwa. Także tutaj to też są możliwe objawy powiązane z depresją. Może nie podstawowe, ale jedne, które bywają spotykane w przebiegu właśnie zaburzeń depresyjnych. Inna rzecz, która też jest ważna w przypadku omawiania objawów depresji, jest taka, że objawy depresji u dzieci różnią się i mogą one być dość zaskakujące. Ja o depresji u dzieci i młodzieży mówiłem w osobnym filmie, aczkolwiek dzisiaj jeszcze króciutko się odniosę, żeby tutaj nie brakowało czegoś. Mianowicie u dzieciaków depresja często przebiega tak, że ktoś by pomyślał, nie, to dziecko jest po prostu, nie wiem, niemiłe, niewychowane, bo tak jak głównym objawem depresji u osób dorosłych bywa właśnie obniżony nastrój, tak inaczej bywa u dzieciaków, u których zaburzenia depresyjne mogą się manifestować przede wszystkim tym, że młody pacjent będzie bardzo drażliwy, będzie wybuchowy, będzie miał nasilone wahania nastroju. Tego typu problemy mogą tak naprawdę świadczyć właśnie o depresji u dzieci i u nastolatków. I tutaj jeszcze jedna drobna dygresja, mianowicie, że depresja u dzieci, szczególnie tych najmłodszych, często bywa właśnie tą depresją maskowaną, że mały pacjent skarży się na jakieś niespecyficzne bóle brzucha, bóle głowy. Tak jak wspominałem już chwilę wcześniej, ci rodzice biegają z nim od jednego lekarza do drugiego lekarza, szukają, szukają i tych przyczyn znaleźć nie można. To w takich sytuacjach jak najbardziej warto szukać również pomocy u specjalistów od ochrony zdrowia psychicznego. Trochę już tych objawów depresji wymieniłem, aczkolwiek nie wspomniałem jeszcze o jednych z największych trudności i największych zagrożeń, które wynikają z tego, że ktoś cierpi na depresję, a mianowicie nie powiedziałem nic o problemach dotyczących popełnienia samobójstwa. Myśli i zamiary samobójcze jak najbardziej w przebiegu depresji mogą występować i tutaj zawsze, kiedy ktoś mówi otwarcie, że ma myśli samobójcze, że rozważa, w jaki sposób może odebrać sobie życie, to tego tematu bagatelizować nie wolno, trzeba poszukiwać pomocy jak najszybciej i wtedy, kiedy pacjent już otwarcie deklaruje, że on ma plan na popełnienie samobójstwa, kupił sobie sznur, czy też sprawdził rozkład jazdy pociągów i już wie, pod który pociąg mógłby się rzucić, to absolutnie nie ma na co zwlekać, ta pomoc musi być udzielona natychmiast. Mówię tutaj cały czas o objawach depresji, ale ja używam jeszcze w swojej praktyce pojęcia w zasadzie bardzo bliskiego, ale jednak nieco innego, a mam tutaj na myśli pojęcie objawów depresyjnych. Bo tak jak objawy depresji, no to wiadomo, to są objawy jakiegoś zaburzenia psychicznego, tak objawy depresyjne mogą występować w przypadku depresji, ale i w przebiegu całkowicie innych schorzeń. Objawy depresyjne bywają spotykane chociażby u pacjentów z zaburzeniami osobowości, czy w przypadku nastolatków pacjentów z nieprawidłowo rozwijającą się osobowością. U nich mogą być stwierdzane na przykład obniżony nastrój, wahania nastroju, problemy z motywacją do działania, tylko to też nie musi przybierać postaci pełnoobjawowej depresji, a może być właśnie związane z tymi trudnościami osobowościowymi. Objawy depresyjne mogą być związane również z zaburzeniami lękowo-depresyjnymi, czyli takim problemem, gdzie pacjent ma zarówno objawy lękowe, jak i objawy depresyjne. W końcu objawy depresyjne mogą być też związane z chorobą afektywną dwubiegunową, czyli problemem, gdzie mamy właśnie te dwa bieguny, którymi są objawy depresyjne i objawy maniakalne. No jeszcze możemy mieć stany mieszane, ale o tym Wam powiem za jakiś czas generalnie, jak będziemy sobie mówić o chorobie afektywnej dwubiegunowej. Kolejna rzecz to objawy depresyjne mogą być spotykane u pacjentów ze spektrum autyzmu, u pacjentów nadużywających substancji psychoaktywnych, u których te objawy mogą występować szczególnie w okresach abstynencji, w okresie odstawienia tych substancji psychoaktywnych. Także tutaj tych możliwych problemów jest cała masa, no i w końcu one mogą występować również w zaburzeniach psychotycznych, gdzie na przykład objawy negatywne związane ze schizofrenią, czyli takie objawy ubytkowe, takie, gdzie coś jest jakby czegoś za mało, może być tego za mało w kontekście ekspresji emocji, w kontekście aktywności, to te objawy przypominające depresyjne mogą się pojawiać właśnie w przypadku różnego rodzaju psychoz. Depresja, kiedy wystąpi, to też nie ma na co zwlekać, ponieważ im szybciej rozpoczniemy leczenie, tym większe szanse, że potrwa ono krócej i na przykład u dzieciaków wcześniej wychwycona depresja może ustąpić pod wpływem samych tylko oddziaływań terapeutycznych, może wtedy udać się rozwiązać ją bez korzystania z farmakoterapii. I właśnie dlatego aż tak istotna jest znajomość tych objawów depresyjnych, ponieważ znając je, jesteśmy w stanie szybko stwierdzić, że u bliskiego, dziadka, cioci, syna, córki, czy może u przyjaciela ta depresja wystąpiła i zareagować, zaproponować odpowiednią pomoc. Ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że z dzisiejszego filmu dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś przydatnego, czegoś, co w jakiś sposób Wam pomoże. Na ten moment życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów, jak i kolejnych filmów, które na tym kanale dopiero się pojawią. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Cześć!